D R U wprowadziło całkowicie nowy, rewolucyjny system wyciągu spalin D R U PowerVent. Z tym unikalnym i opatentowanym systemem firmy D R U możecie Państwo ustawić swój wymarzony kominek gazowy w dowolnie wybranym miejscu. W przeciwieństwie do dotychczasowych systemów odprowadzania spalin, D R U PowerVent może zostać użyty przy znacznych odległościach, a spaliny mogą być kierowane z wykorzystaniem wielu kolan, nawet przez dolne piętra lub piwnice. Ta bardzo elastyczna możliwość usytuowania pozwala na podłączenie kominka gazowego w niemal każdym pomieszczeniu, zarówno w domu, restauracji, hotelu czy salonie. Ponadto system zapewnia architektom perfekcyjne rozwiązanie projektowania wyjątkowych wnętrz. Innowacyjny i zapewniający oszczędność miejsca Smart kanał spalinowy czyni firmę D R U liderem w dziedzinie kominków gazowych, wykazującym po raz kolejny swoje umiejętności technologiczne. D R U PowerVent wprowadza na rynek rewolucyjny system zwiększający ogromną swobodę w umiejscowieniu kominków gazowych. Tajemnica systemu PowerVent leży w urządzeniu PowerBox, który może być zainstalowany na zewnątrz budynku lub pod dachem przy kanale odprowadzania spalin. PowerBox zawiera wentylator, który zasysa gazy spalinowe, jednocześnie doprowadzając świeże powietrze do spalania. Proces ten jest w pełni automatyczny. W ten sposób ilość doprowadzanego powietrza jest zawsze tak dobrana, by nie występowały zakłócenia w ciągu spalinowym. Podsumowując, D R U PowerVent jest idealnym rozwiązaniem dla budownictwa wielorodzinnego, apartamentów, mieszkań oraz innych nietypowych miejsc, w których dotychczas niemożliwym było korzystanie z kominka gazowego.